Po likwidacji tarczy antyinflacyjnej, która jak wiadomo nie miała za zadanie walki z inflacją, tylko walkę z przejawami inflacji, w oczywisty sposób wzrośnie inflacja. Inflacja wzrośnie z paru powodów, przede wszystkim uwolnienia cen energii. Co prawda przy uwolnieniu cen paliw, czyli likwidacji V A T-u, obniżonego V A T-u na paliwa, mieliśmy cud nad dystrybutorem, który nie był żadnym cudem, tylko po prostu przez ostatnie miesiące przepłacaliśmy bardzo istotnie i w związku z tym ta podwyżka po likwidacji obniżonego V A T-u, czyli podwyżce o piętnaście punktów procentowych z ośmiu do dwudziestu trzech nie była konieczna, czyli to złagodziło skutki. No ale już jeśli chodzi o energię elektryczną i ceny gazu, znaczy energię elektryczną też w pewnym sensie będzie to osłabione, jako że jest ten limit dwa tysiące kilowatogodzin i dwa tysiące sześćset dla osób z niepełnosprawnościami, trzy tysiące tam dla rolników. Te będą te stare ceny zamrożone, ale już dla innych będą uwolnione i ceny gazu zostaną uwolnione. To dla indywidualnych odbiorców. Natomiast no, gorzej z przedsiębiorcami czy z małymi przedsiębiorstwami, które no, są solą polskiej ziemi i zatrudniają dwie trzecie ludzi i generują dwie trzecie produktu krajowego brutto. Ta osłona już jest, no, jej nie będzie. To spowoduje w oczywisty sposób wzrost cen. Tutaj jest, pojawia się pytanie, na ile my jesteśmy gotowi zaakceptować ten wzrost cen, na ile to się przełoży, jak to się przełoży na koszyki zakupowe, jako że e, no, dochód rozporządzalny Polaków istotnie spada no, na, na skutek właśnie inflacji i nienadążających za nimi podwyżek płac. Dochód rozporządzalny istotnie spada. W związku z tym, jak będziemy to akceptowali, jak to się przełoży na zakupy, to najbliższa przyszłość pokaże. Natomiast no, z całą pewnością będziemy mieli do czynienia z podwyższoną inflacją. Ona najprawdopodobniej dojdzie w okolice dwudziestu procent, może w lutym, może w marcu. Później powinna zacząć spadać. To wszystko, przede wszystkim właśnie te ceny energii i ten być może obniżony popyt spowodowany no, szokiem cenowym, przełożą się na recesję w gospodarce. Czy to będzie taka recesja techniczna, czyli dwa kwartały z ujemnym, ze spadkiem P K B, tego nie wiem, ale to nie jest istotne. Ja myślę, że dla nas jest bardziej istotne to, że ja uważam, że wzrost poniżej trzech procent P K B, P K B w polskim przypadku, czyli gospodarki na takim średnim etapie rozwoju, goniącej Zachód, to już jest totalna stagnacja, by nie powiedzieć, że taka mini, mini recesja, jako że wtedy nie gonimy tych krajów Unii Europejskiej, tych zamożnych, to co jest naszym nadrzędnym celem, tylko zwiększa się nasz dystans do nich. No a nie o to nam chodzi. Chodzi o to, żebyśmy żyli coraz bardziej tak, jak dojrzałe demokracje Zachodu. Także no, grozi nam recesja, czy techniczna, czy nietechniczna, w każdym razie bardzo poważna, to, to jest osobna dyskusja, w każdym razie bardzo poważne spowolnienie. Na szczęście ono najprawdopodobniej, e, znaczy no, z dużym prawdopodobieństwem nie, spo, nie spowoduje wzrostu bezrobocia z powodu sytuacji demograficznej. Przykładem jest gospodarka niemiecka, która już wchodzi w, w recesję techniczną, a bezrobocia, wzrostu bezrobocia nie obserwuje się na tym rynku, tylko ciągle przedsiębiorstwa wręcz poszukują pracowników. I teraz mamy taką oto sytuację, że sytuacja zewnętrzna, czy czynniki zewnętrzne, te inflacjotwórcze, sprzyjają nam jak mało kiedy. Czyli stabilizuje się na świecie cena, już dawno ustabilizowała i spadła cena ropy naftowej, stabilizuje się prąd, stabilizuje się gaz, czyli krótko mówiąc społeczeństwa Zachodu uczą się żyć, uczą się jak z tym żyć, z tą sytuacją, kiedy eliminujemy gospodarkę rosyjską. Czyli czynniki, no i złoty się umacnia w stosunku do dolara na skutek najróżniejszych przyczyn i w stosunku do euro, a przynajmniej stabilizuje, więc sytuacja ta zewnętrzna nam bardzo sprzyja. Jak będzie z sytuacją wewnętrzną, czyli z polityką monetarną i polityką fiskalną, tego do końca nie wiemy. No wiemy, że polityka, jeśli chodzi o politykę monetarną, no to będziemy czekali na skutki dokonanych podwyżek, spóźnionych, zbyt łagodnych, zbyt mało takich zdecydowanych, no ale jednak wyniosły te stopy procentowe w okolice siedmiu punktów procentowych, więc to będzie się przekładało ogromnie na koniunkturę, no chociażby budownictwo, deweloperka, gdzie ten popyt no, spadł o kilkadziesiąt procent na skutek tego, że umarł praktycznie kredyt hipoteczny. Jeżeli chodzi o politykę, i, i zobaczymy, jakie to skutki odniesie na politykę monetarną, czy skutki decyzji o podwyżce stóp procentowych. Jeżeli chodzi o politykę fiskalną, no mamy likwidację tej tarczy antyinflacyjnej, ale jakie będą transfery społeczne czy, czy rozdawnictwo, tego ciągle nie wiemy. Nie wiemy, co z Krajowym Planem Odbudowy, czy zostanie zaakceptowany, czy będą z tego pieniądze, czy nie będą z tego pieniądze. Jako że ta sytuacja budżetowa może się zacząć bardzo mocno przekładać na zamówienia publiczne i to będzie kłopot dla kolejnych bardzo wielu przedsiębiorstw pracujących chociażby w sektorze infrastruktury. No nie wiem, czy ze zbrojeniowymi sobie w tej sytuacji nasz rząd poradzi. Na razie radzi, ale no zadłużanie się na tych warunkach jest coraz mniej komfortowe. Także niewątpliwie czekają nas Trudne czasy, bardzo trudne czasy i takie nie do końca, co jest chyba naj, najtrudniejsze i najgorsze, tak dla przedsiębiorców, jak i dla, dla budżetów domowych, dla gospodarstw domowych, że mało przewidywalne, mało stabilne, czyli planowanie w dłuższej perspektywie jest coraz trudniejsze i politykę gospodarczą i politykę domową prowadzi się tak z dnia na dzień, a to nie jest dobra strategia, a do tego niestety zmuszają nas warunki.